Cześć, z tej strony Liduh, a to jest KryptaTV. W prologu gry Horizon Zero Dawn, będąc jeszcze dzieckiem, nasza protagonistka Aloy wpadła do jaskini, gdzie znajdowały się ruiny ze świata metalu. Tam też znalazła Fokus, urządzenie, które na zawsze zmieniło jej postrzeganie świata. Lecz czym on właściwie jest? Zaraz się dowiecie. Fokus to nic innego jak wirtualny interfejs widoczny tylko dla swojego użytkownika. Roztacza dookoła niego cyfrową siatkę i wyświetla różnego rodzaju hologramy. Reaguje na głos i dotyk. Gromadzi i przechowuje dane. Został stworzony w XXI wieku przez Faro Automated Systems, korporację odpowiedzialną również za budowę maszyn. Ma formę trójkąta. Przyczepia się go do głowy niczym magnes, jednak nie wiadomo, na jakiej zasadzie to działa. Tak samo czym był zasilany, chociaż bardzo możliwe, że energią słoneczną. Fokus, który znalazła Aloy, spowijały promienie słońca. Jego twórcom za cel przyświecało ułatwienie ludziom obsługiwania technologii oraz zapewnienie im jeszcze łatwiejszej komunikacji. Urządzenie posiada szereg dodatkowych funkcji, m.in. możliwość skanowania otoczenia czy też naprawiania uszkodzonych plików danych w zaledwie kilka sekund. Wszystko dzięki szeregowi czujników oraz potężnemu procesorowi. Funkcji było jeszcze więcej, rozszerzały je aplikacje możliwe do pobrania ze sklepu Faro. Za czasów świetności cywilizacji przedwiecznych Fokus był bardzo popularny na rynku, zastąpił smartfony. Ponad 1000 lat później, po fladze Faro w czasach akcji gry, fokusy były wykorzystywane do tego samego celu co dawniej, jednak w świecie, w którym dominowały niebezpieczne maszyny, pozwalały zyskać nad nimi przewagę, o której wielu mogłoby tylko pomarzyć. Urządzenie jest bardzo odporne na czynniki środowiskowe, w końcu potrafiło dotrwać do czasów współczesnych dla serii, lecz mimo trwałości zachowało się niewiele egzemplarzy. Fokusy stanowiły ważną część Apolla, jednej z funkcji podporządkowanych systemu Gaia, bazy wiedzy ludzkości. Jednak zarówno one, jak i Apollo zostały zniszczone przez sabotaż Teda Faro. Większość nowej generacji ludzi albo bała się technologii przedwiecznych, albo nie dostrzegała potencjału w tym niewielkim metalowym trójkącie. Poza Aloy z Fokusa korzystali m.in. Sylens, Olin oraz członkowie Zaćmienia. Po klęsce Hadesa sieć komunikacyjna sekty przestała działać. W grze Fokus pełni bardzo ważną rolę. Umożliwia Aloy zdobywanie informacji o świecie, a także maszynach, ich wrażliwych punktach czy też ruchu. Jest niczym innym jak uzasadnionym fabularnie interfejsem oraz ułatwieniem. I to by było na tyle. Dziękuję wam bardzo za to, że wpadliście i do następnego razu. Trzymajcie się. Cześć!